Dzisiaj ze mną na obiad do Chińczyka. Więc o Jezu. Ja właśnie już idę tutaj. Jestem w połowie, nawet no nie w połowie. Tak mówię, że w połowie. I właśnie dzisiaj idziemy na obiad do Chińczyka. Tam wszystko nagram. A ogólnie to potem zobaczycie, co ja będę jadła, co sobie zamówię. Podpowiem, że to będzie Chińczyk i coś bardzo znanego w Chińczyku. Może nie aż tak bardzo znanego w Chińczyku, ale w miarę znanego. I ja idę tędy i pokażę wam jedną skrytkę. Jakbyście byli o tutaj kiedyś, to tu jest taka skrytka. Tu się idzie, idzie. Tutaj. Tu jest takie pole. Widzicie, jakie fajne. Ja jestem teraz właśnie na centrum Puław. I no właśnie, za parę godzin może się doda. Jest upał w Puławach. Upał. Jest dużo stopni, jakieś 29, 30. Ej, mamo, a ile jest stopni?
28 teraz.
28 stopni albo 29. Kiedyś było 33. I na centrum Warszawy nie jest aż tak gorąco chyba. Jest trochę chłodniej. Ja idę teraz po takim krawężniku. Ile sobie nóżki nie złamię. I jak tak już idziemy, to wam powiem taką jedną ciekawostkę. W Chińczyku. Czemu Chińczyk się nazywa Chińczykiem? Bo prawda, że Chińczyków jest dwa. Chińczyk z takimi zabawkami i takie jedzenie Chińczyk. To nie wiem, czemu tego jest dwa. No więc idziemy.
A gdzie
<laughs> Teraz będę nagrywała już niedługo, no w zasadzie za tydzień, będzie nowy filmik, jak będę jeździła na rolkach po gołębiu.
Więc zobaczymy się zaraz w Chińczyku, znaczy koło Chińczyka. Jesteśmy prawie koło. Tam dalej jeszcze będziemy musieli pójść. Ale co prawda nie aż tak daleko. Koło jakiejś szkoły jesteśmy. Ja idę na piechotę. O, i kiedyś tutaj byłam na półkoloniach. Tam troszeczkę dalej, ale blisko. O tam. To niebieskie, co widzieliście. Ja kupiłam sobie kijek taki i nagrywam na tym kijku właśnie. Baśniogród. O tam. O tam jest ten... I tam byłam kiedyś na półkolonii. Biegniemy. Musimy dogonić. Dobra, jesteśmy. Dobra. <clears throat> Idziemy. I po brzegu. Żebym się tylko nie wywaliła. Bo jakiś piesio tam idzie. Tam dalej piesio idzie. Tu kiedyś były takie półkolonie. Gdzie ciągle przewracam.
Daria, idź normalnie, zejdź tutaj na chodnik. Zejdź.
Czemu? No. Dobra, idziemy dalej. U, wrony. Co prawda jesteśmy już dalej, o tam, gdzie jest to niebieskie, to jeszcze jakieś 5 minut będzie tam iść, więc no git. Ja się wywalę zaraz, skręcę nogę na tej kostce. Ale wieje! Nie no, nie jest zimno, tylko dobrze jak tak wieje, bo jest tak przynajmniej chłodno. A taka parówa tu jest, że po prostu nie do wytrzymania. Dobra, idziemy, jesteśmy już prawie w centrum Puław. Idziemy dalej.
Zaraz będzie wstyd, będę się wstydziła. To taki mój pierwszy raz, to będę nagrywała. Dobra, jesteśmy dalej i będę się trochę wstydziła tutaj iść, ale jakoś przejdę. Dobra, idę tak z tym się 5 minut. Ale niech się nie patrzy na mnie jak na pajaca. Przynajmniej.
To nie
Ja nie chcę, ja chcę kurczaka. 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 Zdradziłam, no trudno, ale to na pewno będzie kurczak, ale z czymś jeszcze. No tamtym się dowiecie, później jestem już w centrum. I pokażę wam już na ulicy centrum. I już jesteśmy tak jakby w centrum. Dobra, zaraz będzie. Bye. Teraz na środku centrum. I będę szła przez pas. No i czekamy. Już jest Chińczyk. Co prawda tam
Bo tutaj jeszcze jakieś hamburgery otworzyli.
może być coś. Nie, jest to kurczaczka. W chrupiącej paniarce. Z sezamem.
Zobaczymy.
Czekajcie, idziemy teraz tam. Tu będę w restauracji. Krowia Wyspa. Dziwna, dziwna nazwa. O, tam ta restauracja to nie jest ta, tylko ja będę szła do tego Chińczyka. Jeszcze się zobaczymy, czy będę szła do Chińczyka, czy do tej Krowia Wyspa. Zobaczymy. Jesteśmy już koło Chińczyka.
Zaczynamy.